Jest mi wstyd, staliśmy się troszeczkę partią memem Adam Bielan, jako partia staliśmy się żartem. Wstyd. Jako partia staliśmy się troszeczkę memem, żartem i partią bez wyborców. Według ostatnich badań opinii publicznej zbieramy dziewięć promili poparcia, powiedział gościu wydarzeń na antenie Polsat News Adam Bielan. W opinii polityka to powód do wstydu. Adam Bielan zapewniał, że jako przewodniczący Konwencji Krajowej Porozumienia pełni funkcję przewodniczącego partii. Dodawał, że pełni te obowiązki nie po swojej decyzji, ale w wyniku decyzji Sądu Koleżeńskiego. Nasz spór wewnątrz partii nie wynika tylko i wyłącznie z powodów politycznych czy personalnych, tylko to spór o fundamentalnym, ustrojowym znaczeniu. Jeżeli przyjmiemy, że w partiach politycznych nie obowiązują standardy demokratyczne, to jesteśmy od krok od stwierdzenia, żeby takie standardy nie obowiązywały w państwie, powiedział europoseł w gościu wydarzeń Polsat News. Przypomnijmy, że na początku kwietnia wicerzecznik Porozumienia Jan Strzeżek przedstawił pisemne uzasadnienie postanowienia Sądu Okręgowego w Warszawie, który zwrócił wniosek Adama Bielana w sprawie wygaszenia kadencji Jarosława Gowina jako prezesa Porozumienia. Według Strzeżka sąd zwrócił wniosek jako złożony przez osobę nieumocowaną do reprezentowania partii, uznając za zbędne wzywanie do uzupełnienia braków i to kończy spór o przywództwo w partii. Już wówczas Adam Bielan i jego współpracownicy informowali, że zamierzają zaskarżyć postanowienie S O w Warszawie. W rozmowie z Bogdanem Rymanowskim europoseł stwierdził, że jest przekonany, że sąd apelacyjny przyzna rację jemu i jego współpracownikom. Zrobię wszystko, by Porozumienie nie poszło w lewo. Ktoś patrzący z zewnątrz na to, co się dzieje w Porozumieniu, może stracić orientację. Dziś kolejny poseł Porozumienia wystąpił z naszego klubu Andrzej Sośnierz, przyp. Red. Zarówno status naszej partii, jak i umowa koalicyjna jednoznacznie zobowiązuje naszych posłów do członkostwa we wspólnym klubie parlamentarnym Zjednoczonej Prawicy. Dlatego poseł Sośnierz, podobnie jak poseł Maksymowicz, zapewne zostanie usunięty z partii, powiedział Bielan. Jest mi wstyd, że staliśmy się troszeczkę partią memem, trochę żartem, partią bez wyborców. Według ostatnich badań opinii publicznej zbieramy dziewięć promili poparcia, a Jarosław Gowin, jako wicepremier w ostatnich wyborach zdobył dwa promile całego wyniku Zjednoczonej Prawicy, stwierdził polityk. Adam Bielan zapewniał, że zrobi wszystko, by Porozumienie nie poszło w lewo i nie startowało z listy P S L u. Zrobię wszystko, by Porozumienie było na prawicy we frakcji konserwatystów i reformatorów, a nie w partii Donalda Tuska, czyli w Europejskiej Partii Ludowej, do której chce nas zapisać Jarosław Gowin, dodawał.